Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Dużo by można mówić o szczęściu. Maryja, Matka Słowa Wcielonego, jest szczęściem. Nosi pod swoim sercem największe szczęście Pana Jezusa. Ale zanim to się dokonało za sprawą Ducha Świętego, Maryja stała się szczęśliwa, gdyż uwierzyła. Maryja uwierzyła do końca. Ostatecznie zgodziła się na Boga. Bardzo ważne jest to ostatecznie. W tym ostatecznie nie ma miejsca na zamęt, nie ma miejsca na niepewność, na niepokój, nie ma miejsca na wątpliwości. Tu nie ma miejsca. To ostatecznie znaczy nie ma miejsca. Nie ma miejsca na pytania, czy, a może. To ostatecznie zabiera przestrzeń diabłu na działanie. Działanie kłamliwe, podstępne, okrutne. Działanie, które ma na celu zabijanie wiary w człowieku lub nastawianie człowieka przeciwko Bogu. Taką wiarę przynosi nam Matka Najświętsza, Matka naszego Pana. Takiej wiary pragnie Maryja w nas. Wiary ostatecznej. Czy ja takiej wiary pragnę? Taka wiara jest uwalniająca, spokojna. Potrafi być wytrwała i potrafi przynosić owoce. Módlmy się. Panie Boże, proszę Cię o wiarę ostateczną. Panie Jezu, spraw, abym zawsze zgadzał się na Ciebie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.